Siemano, witam w kolejnym śmiesznym. <laughs> Siemano, witam w kolejnym filmiku. Dzisiaj Wam pokażę różnice, jakie są w kabinach dla gości i dla pracowników, jak one się diametralnie różnią. Także najpierw zademonstruję Wam pokój dla załogi, a później dla gości. Zapraszam do oglądania. I tak właśnie wygląda kabina dla załogi. Klimatyzacja. Łóżko piętrowe takie, że nawet nie usiądziesz, bo już tutaj głowa będzie Ci zawadzać. Także jest mega nisko. Tak samo jest tutaj. Lodówka, dwie szafki. Widzimy niegłębokie szafki, szuflady, lustro, telewizor na ścianie, stolik, jedno krzesło i to jest tyle. Tak naprawdę na dwie osoby, to jest mega małe. To jest zraszacze. Oczywiście pod spodem jeszcze mamy tutaj kapoki. W razie emergency, tutaj dwie szuflady kolejne i to tyle tak naprawdę, także nie ma szału. Nie ma szału. Także nie pozdrawiam. Mega małe pomieszczenie, jak na tak długi kontrakt. No ale co? Taka sytuacja. Telefon, dwa kontakty. Kolejne dwa kontakty są tutaj. Amerykański, europejski, lampki, półeczki. I to tyle z tego. Także tak to się prezentuje w całej okazałości. Nawet nie wiem, ile to ma metrów, ale myślę, że niedużo. Wchodzimy do kabiny prysznicowej, toalety. No jak widać, wygląda w sumie jak toj-toj w wersji na statku. Nie ma co nawet tutaj pokazywać. Zwykłe szafki, jak w magazynie jakimś. <laughs> Witam, jesteśmy teraz w pokoju numer 2, czyli w pokoju dla gości. Prezentują się 10 razy lepiej tak naprawdę. Mamy duże lustro, duże łóżko przede wszystkim, ogromne łóżko na dwie osoby. Duże szafy, każdy ma swoją szafę.
Każdy ma swoją ogromną szafę, proszę bardzo. Ogromna szafa. Duży telewizor. Kolejne lustro. Kolejne lustro. Dużo więcej szafek. Lodówka schowana. Proszę bardzo. W tej szafie jest jeszcze safe. Także mamy tutaj jeszcze safe. O, można schować cenne rzeczy. Poduszki tutaj są pochowane. No i balkon, i balkon, jest i balkon, świeże powietrze. Tak, tego, co nam brakuje najbardziej, czyli świeże powietrze albo okno chociaż. To jest i balkon dla gości. Nie wszyscy mają balkon. Są jeszcze tańsze pokoje, ale to jest tak, jest jedna z biedniejszych wersji tak naprawdę tego pokoju. Są dużo jeszcze lepsze apartamenty. No i jeszcze łazienka. Normalna kabina w końcu tutaj jest. Bez jakiejś zasłonki durnej. Proszę bardzo. Zdecydowanie lepiej. Wiadomo, że nie jest duża, ale tak jest lepsza niż nasza. No i to tyle. Dziękuję za obejrzenie odcinka. Widzimy się w następnym. Do zobaczenia. I na koniec filmiku Wam dodam jeszcze sytuację, którą mamy na statku, która znajduje się obecnie. Było tak, że jedna osoba miała COVID na statku. No i ją wrzucili do pokoju dla gości, do kwarantanny, po czym następnego dnia wszystkich tak naprawdę wrzucili już na kwarantannę do pokoju dla gości, oprócz kapitana i załogi, która tutaj jest potrzebna, żeby ten statek funkcjonował. No i jesteśmy przynajmniej na 4 dni, czy więcej to zobaczymy. Oby nie, no bo nie możemy nawet wyjść z pokoju. Także tyle. A teraz możecie się delektować widokiem morza, na którym się obecnie znajdujemy. Także do zobaczenia! Bye bye!